Witajcie, drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku naszego podcastu Raz, dwa, trzy, Próba podcastu. Dzisiaj wyruszymy w niezwykłą podróż, w której poznamy tajemnice i mroczne zakamarki phishingu. Tak, dobrze słyszeliście, nie phishingu, jak łowienie ryb, tylko phishingu pisanego przez literkę P na samym początku, czyli jednej z najbardziej podstępnych i groźnych form ataków cybernetycznych. Ja się nazywam Łukasz Gierek i zapraszam Was właśnie w pełen emocji roller coaster w świecie cyberbezpieczeństwa. W takim razie chwytamy za pałąki, bo już w tej chwili zaczynamy. Zanim jednak zagłębimy się w mechanizmy i techniki phishingu, zastanówmy się, czym właściwie jest ten rodzaj ataku. Phishing jest to nic innego jak wyłudzenie informacji. Jest to pewna próba oszustwa polegająca na podszywaniu się pod zaufane instytucje, takie jak banki czy usługodawcy internetowi lub też chociażby kurierzy, po to, aby wyłudzić od nas cenne dane, takie jak hasła czy informacje finansowe. Brzmi przerażająco? Zdecydowanie tak, szczególnie w dzisiejszych czasach. Jednak nie obawiajcie się, mam nadzieję, że dzisiaj e, będę w stanie Wam opowiedzieć i pokazać, albo uświadomić, w jaki sposób rozpoznać taki atak i jak się przed nim bronić. Ale tak naprawdę, jak pewnie zauważyliście, w większości tych moich podcastów zaczynamy trochę od historii, trochę bawimy się wehikułem czasu. Tak samo będzie też dzisiaj. Początki phishingu sięgają wczesnych lat dziewięćdziesiątych, kiedy to hakerzy próbowali wyłudzić dane logowania do systemu A O L, czyli America Online, od niewinnych użytkowników. Wówczas oszuści wysyłali wiadomości mailowe, podszywając się pod pracowników A O L i prosili użytkowników o podanie swoich danych logowania w celu weryfikacji konta lub uniknięcia jego zamknięcia. Czy nie brzmi to podobnie? Prawdopodobnie tak, ponieważ te mechaniki na przestrzeni lat dużo się nie zmieniły. Ofiary nieświadome zagrożenia często dzieliły się swoimi danymi, co prowadziło do przejęcia konta przez przestępców. Słowo phishing jest tak naprawdę zniekształceniem dwóch słów phishing, czyli wędkowanie, a literka P jest od słowa password. Jest jeszcze inna teoria, która mówi, że jest to pojęcie z języka angielskiego password harvest phishing, czyli tak naprawdę wyławianie haseł. I najbardziej takie znane, znany atak phishingowy miał miejsce w dwa tysiące trzecim roku, kiedy to dotknęło to, mm, takich, e, ataków klientów banku Wells Fargo w Stanach Zjednoczonych, gdzie oszuści stworzyli fałszywe maile, które wyglądały jak autentyczne wiadomości od banku, prosząc klientów o zaktualizowanie swoich danych osobowych i finansowych na specjalnie spreparowanej stronie internetowej. W wyniku tego ataku setki, a nawet tysiące osób straciły dostęp do swoich kont bankowych i zostały pozbawione swoich oszczędności. I tak naprawdę ofiary nie miały w ogóle pojęcia o tym, że taka sytuacja ma miejsce, bo nie spotkały się z tym zupełnie wcześniej. Atak ten tak naprawdę uwidocznił też skalę zagrożenia, jakie niosą ze sobą ataki phishingowe i przyczynił się do podjęcia działań mających na celu pewnie zwiększenie świadomości użytkowników oraz wprowadzenie nowych mechanizmów zabezpieczających w bankowości internetowej. Ja podam tylko przykład. Dzisiaj stworzenie fałszywej strony bankowej nie jest jakąś wielką filozofią. Dzisiaj nauczenie się H T M L-a to jest kilka godzin oglądania filmów na YouTubie. Dzisiaj zamówienie domeny, która będzie nazywała się zamiast I P K O albo I N G, na przykład L N G albo L N G Bank, czyli I N G Bank i stworzenie strony, która będzie wyglądała jeden do jednego tak samo, naprawdę nie jest zbyt dużą fizyką kwantową, czy nie ma tutaj wielkiej filozofii, żeby takie rzeczy zrobić. Natomiast czy słyszeliście kiedyś o tym, żeby jakiś bank cyfrowy był zaatakowany, żeby któryś z polskich banków albo zagranicznych banków był zaatakowany w formie takiego cyberataku? Ja nie słyszałem takich sytuacji, bo jest to praktycznie niemożliwe, ale bardzo często słyszę o tym, że ktoś stracił dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych, bo najsłabszym ogniwem w tej całej układance jest użytkownik i jego niewiedza, jego czas taki życiowy, który bardzo często żyjemy w dużym napięciu, w którym jesteśmy cały czas w biegu i po prostu spoglądam, strona banku wyglądała tak jak wczoraj, przedwczoraj, więc podaję swój login, podaję swoje hasło, a potem okazuje się, że nagle tych pieniędzy na koncie trochę ubyło. Taki atak phishingowy, mm, no, no, najprostszym przykładem jest sytuacja, w którym dostajemy mail z banku z prośbą o zaktualizowanie swoich danych do konta. Na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się w porządku, ale czy aby na pewno? W rzeczywistości ten mail może być pułapką stworzoną przez cyberprzestępców, którzy chcą się włamać na nasze konto i zrobić tak naprawdę niemałe zamieszanie. Jak rozpoznać takie fałszywe wiadomości? Kluczowe jest tak naprawdę zwrócenie uwagi na adres mailowy nadawcy, ale nie ten, który wyświetla nam się w nagłówku tej wiadomości, tylko wystarczy, że najedziecie na niego kursorem, a tam się pojawi ten adres właściwy. Treść wiadomości też niesie ze sobą wiele przesłanek, bardzo często, że ten atak jest w tej chwili się dzieje, dlatego że bardzo często te słowa nie są związane z językiem polskim, to znaczy są pisane za pomocą translatora i przede wszystkim tak naprawdę druga odpowiedź jest na pytanie takie, kiedy ten bank będzie chciał zautoryzować, czy też zweryfikować swoje dane. Teraz, kiedy wiemy już, jak wygląda taki przykładowy atak, czas na kolejny etap naszej podróży, czyli tak naprawdę obronę przed tym nieszczęsnym naszym losem związanym z cyberwłamaniami i cyberatakami. Tak naprawdę najlepszym sposobem jest tak naprawdę tworzenie takich wielu warstw ochrony, takich jak silne hasła, autoryzację dwuetapową, czy też zabezpieczenia, które są oferowane przez różne oprogramowanie antywirusowe. I pamiętajcie też o tym, że na rynku mamy wiele dostępnych antywirusów. Ja też trochę wyprzedzę te następne podcasty, bo bardzo często na szkoleniach, kiedy pytam się, czy ktoś ma antywirusa, pytam się jakiego, darmowego, a jak mówię o tym, że warto jest jednak zainwestować na przykład sto czy dwieście złotych w to, aby mieć antywirusa płatnego, no to ktoś kręci głową i twierdzi, kurczę, no te dwieście złotych to niestety jest za dużo w skali roku na trzy urządzenia i trzy urządzenia mobilne. To ja zawsze zadaję pytanie, czy chcemy być leczeni na N F Z, czy prywatnie. Bo jak na N F Z, to bardzo polecam te antywirusy bezpłatne, natomiast jak chcemy jednak być bezpieczni, chcemy być dobrze wyleczeni albo zadbać dobrze o swoje zdrowie, no to niestety w dzisiejszych czasach musimy iść prywatnie do lekarza. I prywatny antywirus, czyli antywirus płatny, jest zupełnie innym antywirusem, daje nam zupełnie inną ochronę niż te, które są w wersji bezpłatnej. Podsumowując, pamiętajcie, że phishing to nie tylko problem osób nieświadomych zagrożeń. Wszyscy jesteśmy tak naprawdę narażeni na tego rodzaju ataki, a właściwa wiedza i świadomość, którą możemy w jakiś sposób się zaszczepić albo którą możemy znaleźć w internecie, pozwoli nam sobie z tymi atakami poradzić. Uczmy się, jak rozpoznawać, rozpoznawać fałszywe wiadomości. Dbajmy o swoje cyberbezpieczeństwo, bo tak naprawdę w dzisiejszych czasach jest to najważniejsze. Serdecznie dziękuję za to, że dzisiaj byliście ze mną i zapraszam do następnego odcinka Raz, dwa, trzy, próba podcastu.